No jak tam? To nie jest tak, że tylko my tutaj sami sobie siedzimy. W końcu mamy jakichś gości.
To nie, żeśmy się zamknęli w domu w buszu, <laughs> odizolowali od świata, jak...
<laughs> Wyizolowali od świata właśnie, nie? Że nikt nas nigdy nie odwiedzi, nie?
Tak. Nigdy nie odwiedzi, no. Zawsze was ktoś coś odwiedzi i jest fajnie.
Uff, ktoś przyjechał w końcu.
Powiedzieć, jak Mariusz objechał Afrykę. Na razie pokazujemy zamieszanie przy śniadaniu. Pozdrawiamy.
W związku z tym, że goście nie mogą się ciągle nudzić i tylko jeździć motocyklami po okolicy i po Afrykach i w ogóle zdobywać świat, to zabieramy ich...
A poza tym ja jestem od razu zazdrosny, że oni na tym jeżdżą, więc żeśmy ich postanowili zabrać.
<laughs> Tak, to czasami bierzemy ich na jakieś wycieczki na przykład, o.
Znaczy nie, łapiemy ich jak zakładników, wrzucamy ich do auta i oni nie mają wyjścia potem.
<laughs> Tak.
Bo się boją.
I Mariusz, jaki ma niemrawy wyraz twarzy w związku z powyższym.
Saskia ledwo żyje.
Bagaże muszę nosić za.
<laughs> I bagaże za nas musi nosić. Jest strasznie, jest dramat, nie? Dzisiaj będziemy pokazywać, jak zabawiamy gości, którzy do nas przyjeżdżają.
To nasi goście, Mariusz Syskę, pomachajcie. Hello, hello! Dobrze się bawicie?
Z bawołami.
Nie, bardzo ładnie wyglądacie na tym samochodzie, więc <laughs> także...
Po to mamy taki samochód.
No. Bardzo ładnie.
Znaczy problem polega na tym, chciałbym, żeby ten
Puścił.
nas już zrozumiał, że żeśmy mu puścili i żeby nam pozwolił iść. Bo to jest samica czy samiec?
To jest samiec.
Samiec.
To jest samiec.
Więc on nie jest tutaj dla strażowania, ale on i tak nie jest szczęśliwy, że chcemy tu przejechać.
Behind there was, I just saw it running a bit strange.
Okej.
Where this bird is or behind it? W naszej afrykańskiej dziczy czasem zdarza nam się również zjeść lunch. Hello?
Nie z ziemi, tylko z talerza.
<laughs> No i z całkiem niezłym widokiem.
Goście, goście.
I'm going to be the first one who is going to try it. My usual way how to get on this bike is no, just leave it.
Well, at least you got a riding partner when you get back home.
Co robicie? <laughs>
It's very heavy. I hope you got muscles.
No.
Last pictures. Ostatnie zdjęcia, ostatnie przygotowania. Nasi bohaterowie będą zaraz wkładać kaski. Baby też sobie tu podobno przyszło, nie widzieliśmy go, ale nam goście pokazali, uprzejmie donieśli. Cześć, Balbinka. Śpisz? Śpij, kochanie sobie, śpij, śpij. Nie będziemy cię tu specjalnie w żaden sposób denerwować. Śpij sobie, robaczku, śpij. Możemy ci przynieść banan. Pożegnania, przywitania. No, będziemy was update'ować. W sumie jednak żałujemy, bo mieliśmy przez kilka dni to, co lubimy bardzo, czyli motocykl na podjeździe. No, nie wiadomo, kiedy znowu się jakiś zdarzy, ale miejmy nadzieję, że się zdarzy. Nie będziemy pokazywać Saskie, bo ona pali, a to bardzo zły nałóg jest. Okej, pozdrawiamy. Życie jak w Afryce.
Joking.
Cheers, bye bye. See you soon. Bye.
Aż im normalnie pozazdrościłam tego motocykla.